Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na informacje.
Świat pod Kyczerą to festiwal folklorystyczny, w którym prezentują się przed publicznością mniejszości narodowe podczas swoich tanecznych i muzycznych występów na scenie.
Zespoły z całego świata, Indie, Tanzania, Tajlandia, e, e, Ukraina, Gruzja i zespół z Polski, zespół Legnica, który e, widać w tle. Myślę, że dużo ciekawego i taka podróż, która nas czeka i wszystkich, wszystkie osoby, które tutaj przyszły, będzie rzeczywiście czymś no, wyjątkowym, niepowtarzalnym.
W tym roku odbywał się już jubileuszowy, bo piętnasty festiwal i po rozpoczęciu w Małopolsce trafił wprost do Szczawna Zdroju, a tam mimo niesprzyjającej pogody przyjęły go tłumy widzów.
Здравствуйте, мы приехали из Грузии. Нам очень нравится этот город, этот фестиваль. Тут очень красиво. И думаем, что еще приедем.
Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Mniejszości Etnicznych Świat pod Kyczerą to najprawdopodobniej największy międzynarodowy festiwal mniejszości narodowych, jaki odbywa się w Europie.
Here in Poland with a group from
Przyjechałem do Polski z grupą z Tanzanii. Grupa nazywa się Maluna i gramy na bębnach. Jesteśmy tu, by pokazać naszą tradycyjną muzykę. Pieśni, które są powrotem do dawnych wieków, nasze piosenki są o ludziach, o ich początkach. Utwory, które wykonujemy, również śpiewane są podczas ceremonii inicjacji czy na ślubach. Chciałbym złożyć najlepsze życzenia mieszkańcom miasta. Jesteśmy szczęśliwi, będąc tutaj i mogąc wystąpić na tym festiwalu. Idea festiwalu to przełamywanie stereotypów i barier dzielących narodowości.
Ja na przykład już jestem w zespole od dziesięciu lat, dziewięciu, ale to wszyscy w podstawówce przychodzimy, przechodzimy takie eliminacje i jesteśmy w zespole.
Bardzo mi się podobało, bardzo ciekawy sposób na spędzenie wolnego czasu. Wszystkie zespoły bardzo ładne. Najbardziej mi się podobały panie z Afryki.
Ten festiwal ma na celu łączyć społeczności różnych krajów i kultur. Różnorodność kostiumów i występów to dowód na to, że cel został spełniony, a wszelkie bariery, przynajmniej na scenie, zostały przełamane.
Festiwal zwiastunów, myślimy, że będzie ciekawie.
Tym oto symbolicznym przecięciem tej oto rolki filmu. Panie prezydencie, proszę. Gorące brawa! Czwarty Festiwal Zwiastunów Filmowych uważamy za otwarty.
Kino na łóżkach to arcyciekawa propozycja dla wszystkich kinomaniaków i miłośników filmów, choć tym razem chodziło nie o pełnometrażowe produkcje, ale o ich zwiastuny, to i tak publiczność dopisała.
Z zaciekawieniem, z niecierpliwością oczekujemy tego, co przed nami za chwilę już. Także o kolejnych emocjach będziemy opowiadały już po, po kilku godzinach spędzonych w tych, tej niezwykłej atmosferze, w, w niezwykle urokliwym miejscu.
Uczta zwiastunów filmowych trwała aż trzy dni, a wcześniejsze jego edycje odbywały się w Łęczycy i Trzebnicy, jednak czwarty festiwal trafił do Wałbrzycha, a konkretnie do parku na terenie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Tam na specjalnie przygotowanych łóżkach polowych publiczność mogła obejrzeć wszystkie prace konkursowe.
Świetnie, że to się dzieje w Wałbrzychu. Wreszcie Wałbrzych jest miejscem kultowym, miejscem takim, jakim być powinien.
Świetna impreza plenerowa, część festiwalu zwiastunów filmowych, nowa propozycja dla Wałbrzyszan. Bardzo fajna impreza.
Kino na łóżkach to bardzo interesująca forma oglądania filmowych produkcji. To innowacyjna sztuka spojrzenia na kino w innej konwencji. Podczas festiwalu nie zabrakło poza pozycjami filmowymi dobrej muzyki na żywo.
Nieskończona płodność, niewyczerpana moc życiowa i zarazem uwodna siła pokusy, która nas nęci do formowania. W głębi materii kształtują się niewyraźne uśmiechy.
Przez trzy festiwalowe dni kinomaniacy przeżywali ogrom atrakcji przygotowanych przez organizatorów. Był przegląd produkcji studentów szkół filmowych, były filmy nieme, a także warsztaty. Nie zabrakło też spotkań z artystami i twórcami filmów.
Wałbrzych może poszczycić się już czterema monetami okolicznościowymi. Na zlecenie muzeum została wyprodukowana seria przedstawiająca zabytki miasta, a niedawno rozpoczęto sprzedaż zestawu Pionierzy Wałbrzyskiej Porcelany. Kolekcjonerzy zacierają ręce. W Wałbrzyskim Muzeum pojawiła się kolejna moneta okolicznościowa. Tym razem seria związana będzie z prekursorami wyrobów porcelanowych w tych okolicach. Dostępna jest już pierwsza moneta o nominale osiem dukatów. Zdobi ją postać Karla Christera, którego dorobek jest ważną częścią muzealnych zbiorów.
To właśnie od Wałbrzycha, to właśnie od manufaktury Karla Christera, która w ubiegłym roku świętowała sto osiemdziesiąty jubileusz swojego powstania, to od tej manufaktury zaczęła się historia porcelany na Śląsku.
Cała seria ma się składać z czterech monet. Oprócz Karla Christera pojawi się na nich również sylwetka Karla Tilscha, założyciela dzisiejszej porcelany Wałbrzych. Na monetach zostaną przedstawieni również właściciele mniejszych manufaktur z regionu.
Omego i Prausego, które funkcjonowały tu w Wałbrzychu przed wojną. One nie przetrwały czasu wielkiego kryzysu, więc, więc ich historia zakończyła się jeszcze w latach dwudziestych. Natomiast może właśnie z tego względu ich wyroby, wyroby tych dwóch fabryk, tych dwóch manufaktur są szczególnie cenne na rynku kolekcjonerskim.
Przypomnijmy, że wcześniej wyprodukowano już serię monet okazjonalnych pod nazwą Wielcy Architekci. Można na nich zobaczyć zabytki architektury mieszczące się w Wałbrzyskim Śródmieściu, jak Pałac Albertich, Kościół Ewangelicki, Kościół pod wezwaniem Aniołów Stróżów. Wszystkie cztery monety dostępne są w sprzedaży w Wałbrzyskim Muzeum. Kto nie chciałby dostawać większej emerytury? Zakład Ubezpieczeń Społecznych podaje aż jedenaście sposobów, które mogą doprowadzić do wypłacenia emerytom korzystniejszych świadczeń. Dodatkowo wypróbowanie takich możliwości nie niesie za sobą żadnego zagrożenia dla wysokości emerytury.
Każdy emeryt, który spełnia określone przepisami warunki, może starać się o ponowne przeliczenie tego świadczenia. I nawet jeśli okaże się, że jest ono mniej korzystne niż to wypłacane dotychczas, nie będzie ono zmienione i będzie wypłacane w dotychczasowej wysokości.
Każdy emeryt powinien przede wszystkim sprawdzić dokumenty z wykazem zarobków, które przedłożył do wniosku. Może okazać się bowiem, że niektóre z nich nie zostały załączone, gdy staraliśmy się o świadczenie. Do emerytury można również dorobić. Co więcej, ci, którzy ukończyli już wiek emerytalny, mogą to robić bez ograniczeń. Niektóre osoby mają również prawo do dwóch lub więcej świadczeń, łącząc na przykład emeryturę z połową renty lub na odwrót. Warto pamiętać także, że gdy emeryt ukończy siedemdziesiąty piąty rok życia, przysługuje mu prawo do dodatku pielęgnacyjnego.
Dotyczy to również zamiany renty, na przykład z tytułu niezdolności do pracy na emeryturę. Świadczeniobiorca, który uzyskał wiek emerytalny sześćdziesiąt lat w przypadku kobiet, sześćdziesiąt pięć w przypadku mężczyzn, mogą starać się o Przyznanie emerytury i wtedy przy wykazanych takich samych zarobkach to świadczenie z pewnością będzie wyższe, ponieważ będzie inaczej ono obliczane w takiej sytuacji.
Sposobów na podwyższenie emerytury jest zatem wiele, choć niektóre wydają się dość skomplikowane i zawiłe. Jeżeli widzimy potrzebę ponownego przeliczenia wysokości świadczenia lub uzyskania dodatkowych informacji, warto skorzystać z pomocy specjalistów w najbliższej placówce Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe tradycyjnie już jutro. Do zobaczenia.